Spójrzmy na podpunkt C. Tutaj wiemy, że wyraz pierwszy wynosi 5. Nasz iloraz to będzie minus 1, czyli żeby otrzymać wyraz drugi, piątkę pomnożymy przez minus 1. 5 razy minus 1 to będzie minus 5. Wyraz kolejny. Minus 5 razy q to będzie 5. 5 razy minus 1 to minus 5 i minus 5 razy minus 1 da nam piątkę. Czyli to jest wyraz pierwszy, to będzie wyraz drugi, trzeci, czwarty oraz piąty w tym ciągu. No i podpunkt D podobnie mamy wyraz pierwszy razy minus 2, czyli mamy minus 2 czwarte, a minus 2 czwarte po skróceniu przez 2, no to pojawi się minus 1 druga. Minus 1 druga razy minus 2, może to Wam zapiszę, czyli razy minus 2, czyli minus 2 pierwsze, no to liczba ujemna razy ujemna da nam wynik dodatni. Możemy to sobie skrócić przez 2, czyli tak naprawdę otrzymamy 1. Następnie 1 razy minus 2 to minus 2, minus 2 razy minus 2 to będzie 4. Mamy wyraz pierwszy, wyraz drugi, trzeci, czwarty oraz piąty tego ciągu. Spójrzmy na podpunkt E, to będzie wyraz pierwszy, czyli sobie zapiszmy. No to wyznaczmy wyraz drugi. No to wyraz drugi to będzie wyraz pierwszy razy Q. No to zapiszmy, że to będzie A1 razy Q, czyli wyraz drugi. No to A1 to pierwiastek z 2 przez 2 razy pierwiastek z 2. Możemy zapisać w ten sposób. No i pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, czyli 2. Czyli mamy 2 drugie, czyli 1. To jest wyraz drugi. Czyli zapisz, mamy pierwszy, mamy wyraz drugi. No to wyraz trzeci by nam się przydał. No to wówczas wyraz drugi mnożymy przez Q. No to wyraz trzeci to będzie A2, czyli 1, razy Q, czyli pierwiastek z 2. No to 1 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 2. Mamy wyraz trzeci. No to jeszcze dwa wyrazy. Wyraz czwarty to wyraz trzeci razy Q. No to wyraz trzeci to pierwiastek z 2 razy Q, czyli razy pierwiastek z 2. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, czyli 2. No i wyraz piąty to będzie wyraz czwarty razy Q.
No to wyraz czwarty to 2, q to pierwiastek z 2, czyli mamy 2 pierwiastki z 2. No i to będzie wyraz kolejny. Może o tak to sobie oddzielmy, żeby tu wszystko było widać. Wyraz czwarty oraz wyraz piąty. No i spójrzmy na podpunkt F. Mamy wyraz pierwszy, który wynosi pierwiastek z 2, znamy Q. No to liczymy sobie wyraz drugi. Czyli wyraz drugi to jest wyraz pierwszy razy iloraz. No to wyraz pierwszy to będzie pierwiastek z 2, nasz iloraz to będzie pierwiastek z 6, czyli możemy to sobie zapisać pod jednym pierwiastkiem. 2 razy 6 to 12, mamy pierwiastek z 12, ale tu możemy wyłączyć czynnik przed pierwiastek, czyli zapisać, że 12 to będzie 4 razy 3, pierwiastek z 4 to 2, czyli mamy 2 pierwiastki z 3. To będzie wyraz pierwszy, tu mamy wyraz drugi, no to wyraz trzeci. Wyraz trzeci to wyraz drugi razy q. No to wyraz drugi to 2 pierwiastki z 3 razy q, czyli razy pierwiastek z 6. No to wyraz trzeci, pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 6 to pierwiastek z 18, czyli mamy 2 pierwiastki z 18, ale 18 to będzie 9 razy 2. Czyli możemy to dalej rozpisywać. Między dwójką a pierwiastkiem mamy mnożenie, na przykład na dwa oddzielne pierwiastki. No i pierwiastek z 9 to będzie 3, 2 razy 3 to 6, 6 razy pierwiastek z 2 to 6 pierwiastków z 2. Mamy wyraz trzeci. Wyraz czwarty to będzie wyraz trzeci razy q. No i liczymy. Wyraz czwarty to wyraz trzeci, a wyraz trzeci to 6 pierwiastków z 2 razy q, a q to pierwiastek z 6. No i to musimy obliczyć, czyli 2 razy 6 12, czyli mamy 6 pierwiastków z 12. 12 to będzie 4 razy 3. No i możemy to sobie rozdzielić na dwa oddzielne pierwiastki, czyli pierwiastek z 4 to 2, 6 razy 2 to 12, czyli mamy 12 pierwiastków z 3. I to jest wyraz czwarty. No i jeszcze wyraz piąty. Wyraz piąty to będzie wyraz czwarty razy q.
Czyli wyraz czwarty to 12 pierwiastków z 3 razy iloraz, tutaj jeszcze spójrzmy, q to pierwiastek z 6. 3 razy 6 18, czyli mamy dwa pierwiastki z 18, a 18 to będzie 9 razy 2. Możemy to sobie rozdzielić na dwa pierwiastki, bo tak w mnożeniu jak najbardziej możemy. Pierwiastek z 9 to 3, 12 razy 3 to 36 pierwiastków z 2 i to będzie wyraz piąty. Tu sobie zapiszmy, chyba nam się jeszcze zmieści.